Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym odcinku z Bety Nadzoru. Dzisiaj sprawdzamy osobę na mapie... O, dziwo C S Office. Jeszcze tego nie sprawdzałem, dlatego że no... mało osób gra turniejowe na Office. No w sumie sam bym sobie zagrał, no ale nie ma z kim, to... Jednak zagranie na hosty trzeba mieć jednak zgranie dosyć dobre. Bez zgrania to tutaj się nie ugra. A więc nasz suspekt... No nie wiem co robił, bo, bo chyba go raczej słyszał, że wylatuje, a, a zanim strzelił, to trochę potrwało. Nawet nie wiem, jak się to tu wszystko nazywa, więc nie będę o tym mówił. Idzie, idzie w ofisie, idzie w ofisie, a ja chyba nie wyłączyłem Steama. Tak. Dobra już. Tam jest, idzie, idzie po hosty, idzie po hosta z lewej strony. Został ostatni terrorysta kampiący przy drugim hoście, no i niestety padł. Jest jedenaście do trzech. Suspect jeszcze sobie dwa heady strzelił do swojego. Ciekawe, za co został zreportowany. No na razie nie wiem, na razie nie wiem. Suspect ma dwanaście siedem. Być może dlatego, że strzelał sobie pod do swoich. No ale no nikogo nie zabił, a to było pod koniec rundy. Zdarzają się przypadki. Tym bardziej, że no zabić nikogo nie potrafi. No i znowu dostał baniek z prawej strony, nawet nie sprawdził, czy ktoś tam będzie wchodził, czy nie. Od razu chciał le- lecieć do C T ków. Nie broniąc nawet hosta, tu widać, że terroryści nie bronią hostów. I znowu gościu z prawej strony wychodzi i znowu go zabił. Nie wiem. Seryjnie nie wiem. Ten Puffin, dobra, Puffinowi się trochę dostało, dwa heady z pięć siedem. No. Róża, róża ty moja. No niestety. Skakanie z pompą i strzelanie, no, no było oczywiste, widać. No sobie tylko namierzył, strzelił jednego heada i strzelił sobie jeden nabój. I znowu Puffinowi się to chyba dostało, bo się zaświecił na czerwono. Borajstwo ten Puffin. Dostaje od swoich. Ja bym tutaj wszystko nazwał korytarze. Bo tu wszędzie są korytarze, ale jakoś to trzeba rozróżniać. No nie wiem. Ale Suspect udaje się korytarzami w korytarze i będzie czekał na korytarzach, bo, bo tam są C T ki na korytarzach. To tak to można nazywać. Wszędzie są korytarze i wszystko wiadomo.
Tak, full auto w Puffina i trafił tylko jednym nabojem chyba. I znowu kolejne full auto w Puffina, no i... Zabij go, zabij go, zadźgaj go. Nie udało mu się go zadźgać, trudno. Ale no niestety za ten griefing no trzeba. Umyśl, nawet tutaj jest zaproponowane, umyślne strzelanie do kolegów z drużyny. A więc, no ten griefing, dobra. Jak mu tam, no za griefing nie ma akurat perma. A więc może czegoś go to nauczy. Tak więc oczywiste bez wątpienia griefing. I zostaje nam jeszcze do otworzenia skrzyneczka. Co do konkursu będzie w sobotę, zaczynał się, muszę to wszystko przygotować. Noże już są, jeden dodatkowy drogi item też jest, a co ze skrzynki? Ze skrzynki, no niestety nie StatTrak U S P nierdzewny, choćby się przydał, dlatego że no trochę cenny jest. Przynajmniej więcej niż berety Pantera. Kosy już mam, zresztą możecie widzieć w moim ekwipunku, że kosy już są. Jeszcze item mam na rynku, nie chcę się go na razie ściągać, ale to ja to wszystko do soboty przygotuję, czyli do jutra. A wyniki konkursu artystycznego być może dzisiaj jeszcze zdążę to zrobić. Postaram się to wszystko ogarnąć. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę. Na razie.